Polskie Radio Euro. Nadaje się tu.
Myślicie, że matematyka musi być nudna, a nauka trudna? Rozwiązywanie zadań matematycznych to ślęczenie w ciemnej klasie? Mówię wam trzy razy nie. W nawiasie nie, nie, nie. A dowodem tego będzie wyznaczenie liczby pi za pomocą naszego doświadczenia. Jak chcemy wyznaczyć liczbę pi? O tym doktor Tomasz Sowiński, ekspert z Centrum Nauki Kopernik.
Aby wyznaczyć liczbę pi, wystarczy mieć pręt o pewnej długości znanej oraz planszę z narysowanymi liniami. Linie te powinny być w odległości równej długości pręta. Jeśli będziemy rzucać tym prętem na tą planszę w sposób całkowicie losowy, to prawdopodobieństwo tego, że, że pręt przetnie którąś z linii, jest związane bezpośrednio z liczbą pi. W związku z tym, wyznaczając doświadczalnie to prawdopodobieństwo, będziemy w stanie wyznaczyć doświadczalnie liczbę pi.
Rozpoczynamy nasze doświadczenie.
Rzucając prętem na planszę Buffona, wyznaczamy prawdopodobieństwo tego, czy pręt przeciął którąś z linii, czy też nie przeciął. Dlatego rzut musi być bardzo losowy. Musi być to zrobione tak, żeby nie było żadnej wątpliwości, że pręt spadł na tą planszę całkowicie przypadkowo. Jeśli pręt przetnie którąś z linii, wtedy zaznaczamy na tablicy. Tym sposobem mamy liczbę przecięć i liczbę rzutów po danej liczbie prób rzutu prętem. Dzieląc te dwie liczby przez siebie, możemy wyznaczyć empirycznie prawdopodobieństwo tego, że pręt przeciął którąś z linii. To prawdopodobieństwo okazuje się być jednoznacznie związane z liczbą pi. Prawdopodobieństwo tego, że pręt losowo rzucony na planszę Buffona przetnie którąś z linii, jest równe dwa dzielone przez pi. W związku z tym empiryczne wyznaczenie prawdopodobieństwa pozwala nam empirycznie wyznaczyć liczbę pi.
Wykonaliśmy sto rzutów. Czy udało nam się wyznaczyć liczbę pi? Doktor Tomasz Sowiński.
Po stu rzutach liczba przecięć pręta przez linię narysowaną na planszy wynosiła sześćdziesiąt dwa. To oznacza, że stosunek sześćdziesiąt dwa do stu to jest przybliżenie prawdopodobieństwa tego, że pręt przetnie którąś z linii na planszy Buffona. Korzystając ze wzoru P równa się dwa nad pi, wyznaczyliśmy tym sposobem liczbę pi jako trzy, dwa, dwa, sześć. To oznacza, że dokładność wyznaczenia naszej liczby pi po stu rzutach to około trzy procent. Zwiększając liczbę rzutów, można oczywiście tą dokładność zwiększyć.
My wyznaczyliśmy liczbę pi. Teraz wy! Uczniowie, studenci i wszystkie placówki oświatowe, spróbujcie wykonać nasze doświadczenie i wyznaczyć liczbę pi za pomocą teorii Buffona. Wystarczy, że to doświadczenie zarejestrujecie w formie audio, wideo, na papierze, w formie komiksu, jak tylko chcecie. Ważne, żeby przysłać zgłoszenia drogą elektroniczną bądź pocztą, a szczegółowe informacje znajdziecie na piknik naukowy kropka p l. Zatem do dzieła!
Polskie Radio Euro. Nadaje się tu.